Cześć, dzień dobry, mam na imię Marta, witam Was na moim kanale i przyszłam Wam dzisiaj opowiedzieć o kilku książkach, których na próżno szukać na YouTubie czy Instagramie. Zapraszam. Dzisiaj przychodzę Wam opowiedzieć o kilku książkach, o których ja gdzieś tutaj w tych książkowych bookmediach albo nigdy nic nie widziałam, albo widziałam dosłownie jakieś pojedyncze rzeczy. Nie mówię, że są to książki mało popularne, chociaż patrząc na te tytuły, które tutaj mam, to no, jeden faktycznie może być taki, który gdzieś się tam o uszy obił. Być może są to książki popularne w jakichś konkretnych grupach. Ja dzisiaj mam na myśli książki, których nie ma. Po prostu nie ma tutaj na YouTubie, nie ma tutaj na Instagramie, a uważam, że zasługują na swoje 5 minut i zasługują na moją czy też Waszą uwagę. Jeśli chodzi o te powieści, to jest różnie, bo mam i klasyka, i mam książkę, która jest dosyć ciężkim kalibrem, ale znajdzie się też komedia, znajdzie się też powieść o miłości, więc dla każdego coś dobrego. I zacznę może od tej powieści miłosnej, chociaż to, czy jest ona o miłości, czy raczej o obsesji, to już pozostawiam Wam do odkrycia. I mam tutaj na myśli książkę pod tytułem Wyznania Maxa Tivolego. Książkę tę napisał Andrew Greer, a przetłumaczył ją pan Maciej Szymański. To jest książka, która bardzo jest podobna w koncepcie do tego filmu z Bradem Pittem. Niezwykły przypadek Benjamina Buttona. Wydaje mi się, że taki jest tam tytuł. Czyli główny bohater, również narrator, rodzi się jako starzec. Rodzi się w ciele starca i wraz z upływem czasu młodnieje. Rzecz zaczyna się w roku 1871, bo właśnie wtedy nasz bohater przychodzi na świat i jego żywot poznajemy poprzez jego pamiętnik, bo cała książka ma właśnie formę pamiętnika. W pewnym momencie swojego życia, kiedy on tych lat ma 16, choć wygląda na 50, poznaje on pewną dziewczynę. Poznaje pewną dziewczynę, w której zakochuje się bez pamięci i jest to miłość skazana na porażkę. Skazana na porażkę, skazana na beznadzieję, przede wszystkim no właśnie ze względu na sytuację, w jakiej jest nasz główny bohater. Nasz główny bohater tę swoją przypadłość, tak to nazwijmy, przeżywa sam. Oczywiście wie o tym jego rodzina, wie o tym też jego najbliższy przyjaciel. Najbliższy przyjaciel, który jest z nim przez całe jego życie, bo właśnie ta książka, ten pamiętnik zaczynamy, tak jak mówię, przy narodzinach i towarzyszymy Maxowi w zasadzie do samego końca. Do samego końca, kiedy on już ma te 80 lat, natomiast no, ciałem jest po prostu chłopcem. No i w całej tej sytuacji Max jest to bohaterem tragicznym. My widzimy, jak on musi sobie z tym radzić, jak on jest świadomy tego, że on de facto nie może tego życia swojego przeżyć tak, jakby chciał, że ma jakieś ograniczenie, ale jednocześnie próbuje z tego życia wycisnąć, co się da. Z jednej strony mamy właśnie tę taką bezsilność Maxa wobec tego, co mu się przytrafiło, z drugiej właśnie mamy ten wątek miłosny. Bardzo ważny jest ten wątek tej przyjaźni pomiędzy Maxem a jego przyjacielem. Takiej przyjaźni bezwarunkowej, silnej i takiej, która jest z człowiekiem przez całe jego życie, chociaż być może nie w każdym momencie życia była ta przyjaźń obecna. Do tego, słuchajcie, to jak ta książka jest napisana i to jak ona jest przetłumaczona, tam nie ma ani pół zbędnego zdania. Tam każde słowo jest na swoim miejscu i to się czyta tak przepięknie. To jest tak przepiękny język. Przepiękna historia, chociaż pełna tragizmu, do tego w przepiękny sposób napisana, w przepiękny sposób przetłumaczona. Nie widzę powodu, żebyście mieli tej książki nie czytać. Następny tytuł, który sobie tutaj przygotowałam, to jest Polska Rzecz. Polska Rzecz, w dodatku debiut, który mnie osobiście zachwycił. Mam tutaj na myśli tytuł Budzenie drzew pani Joanny Domańskiej. To jest książka bardzo krótka, bardzo prosta, ale jest tak pełna treści. Tutaj fabuła zaczyna się w taki sposób, że narratorka, która chyba nawet nie jest nazwana z imienia, z tego co kojarzę, przyjeżdża do swojego domu rodzinnego, gdzie wychowała ją babcia z dziadkiem. Sama ta narratorka jest ciężarna, przyjeżdża właśnie do babci i rozmawia z tą babcią. I z tej rozmowy, z tych wspomnień naszej narratorki, ale też z opowieści właśnie tej jej wiejskiej babki, pojawia nam się obraz społeczności, obraz wsi. Te opowieści, one dotyczą wszystkiego. One dotyczą religii, one dotyczą wojny, one dotyczą Niemców, one dotyczą partyzantów, one dotyczą jakichś miłosnych przygód, że tak powiem, lokalnych osób. To jest historia o księdzu, to jest historia o sąsiadce. To są takie mikrokadry właśnie, które budują nam obraz tej wsi. Mikrokadry, które z jednej strony budują nam obraz tej wsi, ale z drugiej strony budują nam obraz życia właśnie naszej głównej bohaterki. Życia, które nie było usłane różami. Życia, które w zasadzie rozpoczęło się porzuceniem, bo matka naszej narratorki porzuca ją jako dziecko, właśnie zostawia ją dziadkom i ta dziewczynka właśnie wychowywana przez dziadków również spotykała się z dużym cierpieniem, z dużą przemocą. Tak jak mówię, ta książka jest bardzo prosta, ale ona bardzo dużo jakichś treści, emocji chowa gdzieś tam między wierszami. Do tego jeden z moich takich absolutnie ulubionych motywów, chociaż bardzo niedoceniany i motyw, którego ja aktywnie nie szukam, ale jak on już się pojawia, to ja go bardzo, bardzo cenię. To jest motyw drzewa. Drzewa jako świadka historii, jako nośnika wspomnień, jako czegoś, co pamięta wszelkie wydarzenia, które działy się naście czy też 10 lat temu. To, jak jest tutaj właśnie ta wieś opisana, ta przyroda, to również dodaje takiego klimatu. I tak jak mówię, to jest rzecz malutka, to jest rzecz na jedno posiedzenie, na jednego strzała, a zostanie z Wami naprawdę na długo. Kolejna książka niby jest klasykiem, więc na pewno nie jest nieznana, natomiast na YouTubie próżno czegokolwiek o niej szukać. Nie widziałam jakoś dużo publikacji na jej temat, a mówię tutaj o Byłej żonie autorstwa Ursuli Parrott w tłumaczeniu pani Olgi Dziedzic. Ta książka została wydana w roku 1929 i pomimo tego, że ma ona no niemalże 100 lat, to jest ona zaskakująco współczesna. Opowiada ona historię Patrici, młodej dziewczyny, która ma plus minus 25 lat.
i która zostaje porzucona przez swojego męża. I przez całą tę książkę widzimy, jak Patricia przeżywa to porzucenie i jak próbuje sobie z tym porzuceniem poradzić, jak jej to wychodzi, albo wręcz przeciwnie, jak gdzieś w tej próbie odzyskania siebie, odzyskania jakiegoś spokoju, odzyskania poczucia własnej wartości, ona się gdzieś gubi i szamocze. Patricia już przed ślubem, można powiedzieć, że nie była damą i nie zachowywała się tak, jak normy społeczne by jej to nakazywały, a po tym porzuceniu ta jej jakaś taka chęć skandalizowania jeszcze nabiera na sile, bo Patricia radzi sobie z tym porzuceniem, uciekając w alkohol, uciekając w innych mężczyzn. Jednocześnie widzimy jej desperację. Desperację z jednej strony do tego, żeby już dojść do siebie, żeby już przeżyć to porzucenie, żeby już sobie z tym poradzić i żeby już wieść normalne życie, ale z drugiej strony widzimy jej desperację w związku z jej mężem, jej desperację w związku z tym, żeby mieć z nim jakiś kontakt, żeby być może namówić go do tego, żeby do niej wrócił. Widzimy jej desperację w relacjach z innymi mężczyznami, którzy mają być właśnie dla niej taką odskocznią i którzy być może mają stanowić dla niej takie potwierdzenie i taki dowód na to, że ona już to za nią i jej mąż jej nie interesuje. No ale jak można się domyślić, Patricia przez dużą część książki de facto z tym porzuceniem poradzić sobie nie może. Dla mnie osobiście sama ta historia była bardzo wiarygodna, sam portret właśnie Patrici i to, jak ona próbuje sobie z tym radzić, jak ona się w tym szamocze, jak ona czasem podejmie dobrą decyzję, a potem robi coś kompletnie głupiego, jak czasem zdaje się, że już stoi jakoś solidnie na tych nogach, a potem przychodzi kolejny, nawet nie gorszy moment, ale kolejny zły moment w tym procesie. Dodatkowo możemy sobie to zestawić z życiorysem autorki, która również była skandalistką, którą również mąż porzucił i nie wątpię, że ta książka, że nie da się tej książki od autorki oddzielić, że bardzo dużo ona tam zawarła siebie w tej historii, w samej Patrici i że takie odczytywanie tej powieści jako autobiograficznej jest poprawnym kluczem. Kolejna książka, o której Wam opowiem, to również jest książka, której ja nigdy, nigdzie nie widziałam, a uważam, że jest świetna, dużo lżejsza w wydźwięku niż te poprzednie, o których Wam powiedziałam. Analfabetka, która potrafiła liczyć. Napisał to pan Jonas Jonasson, wydaje mi się, że to jest jakiś pseudonim w ogóle, a przetłumaczyła pani Bratumiła Pawłowska-Peterson. Słuchajcie, ta książka to jest komedia. To jest komedia absurdu, to jest komedia pomyłek, komedia, która pod tym takim płaszczykiem, że jest śmiesznie i niedorzecznie i absurdalnie do granic możliwości, przemyca nam poglądy autora, krytykuje pewne zjawiska, krytykuje pewne, powiedzmy, elementy polityki. Tytułowa analfabetka, która chociaż nie potrafi czytać, to potrafi liczyć, to jest Nombeko. Nombeko urodziła się w RPA i została zatrudniona jako służąca w supertajnym ośrodku, który pracuje nad, już teraz nie pamiętam, czy to była bomba atomowa, czy jakiegoś innego rodzaju broń atomowa. W każdym razie Top secret. No ale Nombeko przez to, że nie jest w ciemię bita, jest naprawdę mądrą dziewczyną, no to staje się niewygodna, wie za dużo i właściciel tego ośrodka, czy tam dyrektor tego ośrodka decyduje się właśnie Nombeko zwolnić i się jej pozbyć. Te okoliczności, w których ona opuszcza ten ośrodek, są bardzo dramatyczne i takie wielkie i absurdalne i przerysowane. I jednocześnie ten absurd, który my w tej książce mamy, on z tej książki się wylewa, ale on ma swoją wewnętrzną logikę. I wszystkie wydarzenia, chociaż tak jak mówię, kompletnie odklejone i z prawdopodobieństwem bliskim zeru, one wynikają jedno z drugiego. One nie są od czapy w kontekście tej historii. Z jednej strony mamy Nombeko, z drugiej strony mamy Holgera. Holgera, który urodził się w Szwecji jako jedno z bliźniąt i który zawsze był tym gorszym dzieckiem, tym drugim dzieckiem też jego narodzinom towarzyszyły, że tak powiem, specyficzne okoliczności, które właśnie zdecydowały o tym, że Holger zawsze będzie tym drugim. I nie zdradzając za wiele, nie wchodząc w szczegóły, Nombeko z RPA oraz właśnie Holger ze Szwecji się spotykają i od tej pory ta przygoda dotyczy ich obojga. Ta książka jest niepoważna. Ona jest absurdalna i ten absurd, tak jak mówię, on przekracza wszelkie granice, już po prostu do granic możliwości jest on tutaj rozciągnięty, ale pod tą powierzchnią, pod tym, co wydaje się być śmieszne i zabawne, no to właśnie przemyca nam autor swoje poglądy, przemyca nam krytykę pewnych zjawisk na świecie, krytykę przede wszystkim rzeczy związanych z polityką, bo mamy apartheid w RPA, mamy zbrojenia atomowe. Z drugiej strony w Szwecji mamy krytykę może nawet nie tyle co samej monarchii, a raczej takiego ślepego wpatrzenia się i podążania za monarchią. Więc mamy trochę historii, trochę polityki, ale wszystko podane w takiej lekkiej, satyrycznej i naprawdę zabawnej formie. I teraz już odchodzimy od tych lekkich, zabawnych historii i opowiem Wam o książce, która jest chyba najcięższą tak emocjonalnie z tego zestawienia. Fata Morgana. Fata Morgana napisana przez panią Chike Unigwe, a przetłumaczona przez panią Maję Porczyńską. Ja po tę książkę sięgnęłam przypadkiem i okazała się ona być bardzo dużym zaskoczeniem, ale też bardzo trudną lekturą. Tutaj w tej książce poznajemy cztery bohaterki, które aktualnie znajdują się w Antwerpii, ale pochodzą z Nigerii. Bohaterki, których, jak się dowiemy w toku lektury, życie generalnie nie rozpieszczało, które mają bardzo ciężki bagaż doświadczeń. W Nigerii zostają one oszukane i w wyniku tego oszustwa, w wyniku zaufania nieodpowiedniej osobie, pośrednikowi pracy, stają się one ofiarami handlu, stają się ofiarami handlu kobietami i pracują w Antwerpii jako pracownice seksualne. Są zmuszane do takiej pracy. W pewnym momencie jedna z dziewczyn umiera i właśnie śmierć Sisi staje się takim przyczynkiem do tego, żeby te dziewczyny opowiedziały sobie nawzajem, ale również czytelnikowi to, jak się tu znalazły i jakie doświadczenia, jaką mają przeszłość, co za sobą zostawiły w Nigerii. Nie muszę chyba mówić, że ta przeszłość w Nigerii była Przeszłością bardzo trudną, pełną przemocy, brutalną, ale to, co tej książce się udaje, to, co autorce się tutaj udało, to jest pokazanie takiej brutalności w kraju, w którym jednak panuje wojna, w kraju, w którym jest bardzo dużo napięć, nie poprzez drastyczne opisy, nie poprzez takie epatowanie przemocą, tylko po prostu przez opis codzienności tych kobiet. I to właśnie ta codzienność była dla nich najgorsza. Te historie tych bohaterek są w tej książce najgorsze, bo chociaż jest to fikcja literacka, no to my wiemy, że ta książka opowiada o rzeczach, które na świecie się dzieją i przypomina o rzeczach, które na świecie się dzieją, o rzeczach, o których być może na co dzień my nie chcemy pamiętać i nie chcemy myśleć. Bo to jest książka, która właśnie przedstawia nam mechanizm, który żeruje na złej sytuacji ekonomicznej, na braku perspektyw, na takiej zwykłej ludzkiej chęci chcenia dla siebie czegoś więcej, nawet jeśli to nie jest nie wiadomo co. Bo te dziewczyny właśnie, wydaje mi się, że tylko jedna z nich wiedziała faktycznie, na czym ma polegać ta praca, reszta została oszukana, więc jak sami widzicie, ta książka no, do najłatwiejszych, najprostszych absolutnie nie należy, wręcz przeciwnie, natomiast uważam, że jest warta przeczytania. I to była ostatnia z tych książek, o których przyszłam Wam tu dzisiaj powiedzieć. Dajcie oczywiście znać, czy którąś z tych książek czytaliście, ewentualnie podajcie mi Wy od siebie jakąś książkę, którą właśnie gdzieś kiedyś przeczytaliście, o której nikt nic nie mówi, a która zasługuje na swoje 5 minut. Ja jestem zawsze ciekawa takich tytułów, więc czekam na Wasz wkład w ten film. A ja już dziękuję za Wasz czas, za Waszą uwagę. Życzę Wam miłego dnia, nocy, wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.